Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Elfiries, a dzisiaj zaprezentuję Wam klasę postaci Bard, klasę wspierającą. Zapraszam do oglądania. Klasa postaci Bard jest klasa postaci wspierająca. Skupia się na wsparciu swoich sojuszników, swoich przyjaciół najlepszych, swoich kolegów, koleżanki. Raczej ciężko byłoby nią grać solo. Mimo wszystko jest to możliwe. Bard korzysta z lutni oraz rogów, które są unikalne tylko dla tej klasy postaci. Żadna inna klasa postaci nie może z nich korzystać. Korzysta również z many, także możemy odnawiać manę miksturkami many. Ich bronie, czyli rogi oraz lutnie, mogą posiadać różne rodzaje ataku. Na przykład ataki tnące, obszarowe na krótszym zasięgu. Zaprezentuję je właśnie. Ataki wzmocnione, czyli tak po prostu w linii prostej lecą sobie i zadają obrażenia. Albo na przykład ataki spiralne, też lecą, zakręcają, zadają obrażenia. Przejdźmy do opisu umiejętności Barda. Mniejsze uzdrowienia. Błyskawicznie leczysz ilość punktów zdrowia wybranego celu, a jeżeli kucniesz, to użyjesz tego na sobie. Dzika nuta. Wysyłasz dziką nutę przed siebie, która zadaje obrażenia plus obrażenia skalowane od broni oraz nakłada nieprzyjemne efekty, czyli na przykład oszołomienie, kręci się w głowie, nieraz zatruje, nieraz spowolni. To jest jedyny ofensywny skill tej klasy postaci. Kopuła ochronna. Tworzysz ochronną kopułę, która zmniejsza otrzymywane obrażenia przez wszystkich znajdujących się wewnątrz graczy. Wszystkich znajdujących się wewnątrz graczy, czyli jeżeli jest przeciwnik, to on również otrzymuje mniej obrażeń. Mimo wszystko jest to bardzo, bardzo przydatna umiejętność, głównie na PvE. Więź życia. Rzucasz ochronny urok na sojusznika, redukując przyjmowane obrażenia o 30 ileś tam procent, ale część z tych obrażeń wraca do ciebie. Urok ten jest anulowany, gdy twoje punkty zdrowia spadną do 20% i trwa to z 12 sekund, w zależności od ulepszenia.
Pieczęć regeneracji. Pieczęć regeneruje zdrowie wybranego celu przez ileś sekund, lecząc łącznie tyle i tyle życia. Tyle i tyle życia, ponieważ to rośnie podczas ulepszania tej umiejętności. Oraz większe uzdrowienie, błyskawicznie ulecz za dość sporą ilość punktów życia wybrany cel, a jeżeli kucniesz, użyjesz tego na sobie. Umiejętności mam już przypisane. Część z nich możemy zademonstrować. Uzdrowienie. Może pojawimy tutaj jakiegoś potworka. Proszę bardzo. No i goblin nas tutaj bije. Używamy uzdrowienia. I się wyleczyliśmy. Od razu zademonstruję większe uzdrowienie. Tylko może najpierw pokonam tego bandytę małego. Większe uzdrowienie. Pyk, prawie, prawie całość życia nam uleczyło. A gdy używam tego na kimś, to wygląda w ten sposób. Taki efekt serduszek. Kopuła ochronna wygląda w ten sposób. Gracze wewnątrz tej kopuły otrzymują mniej obrażeń. Więź życia. Pieczęć regeneracji. Wygląda w ten sposób. Gdy ona trwa, regeneruje się właśnie życie. Oraz większe uzdrowienie, też serduszka. Jak mówiłem, nasza klasa postaci skupia się głównie na wsparciu sojuszników. Jego set zbroi, broni oraz amulety skupiają się na redukcji czasu odnowienia, ilości maksymalnej many oraz zdobywanego doświadczenia. Ta klasa zdobywa doświadczenie szybciej, w większej ilości. Myślę, że to jest wszystko. W razie pytań piszcie. Piszcie również na Discordzie. Zachęcam Was do subskrypcji, do polubienia, zostawienia dzwoneczka oraz przede wszystkim do gry w naszym serwerze. Do zobaczenia!